Złoty Gol.
Zacznę od Barcelony. Bramkarz Victor Valdés, prawa obrona Dani Alves, środek obrony Carles Puyol i Gerard Piqué, lewa obrona albo Maxwell, albo Abidal, albo Adriano. Postawię na Abidala. Defensywny pomocnik pewnie Sergio Busquets. Jeden ofensywny Iniesta i Xavi, choć tam jeszcze był Thiago, ale nie sądzę, żeby zagrał w tym meczu. Prawe skrzydło pewnie Messi. Środek ataku albo Villa, albo Fabregas, ale postawię na Villę. I lewe skrzydło Pedro. A teraz Atletico i to będzie wyzwanie. Bramkarz Thibaut Courtois. Prawa obrona Juan Fran. Środek obrony Diego Godin i Miranda. Lewa obrona Felipe Luis. Defensywny pomocnik Gabi. Środkowy pomocnik Thiago Mendes i albo Koke, albo Mario Suarez, albo Garcia, ale powiem, że Suarez. Prawe skrzydło Jose Antonio Reyes, środkowy napastnik Falcao i lewe skrzydło Arda Turan.